Cześć, po tej stronie Kasahara, zapraszam Was na kolejny film, w którym będę prezentował runy dla dżunglerów w sezonie szóstym. W runach się dużo nie zmieniło, jednak warto sobie przypomnieć, jak je składać i jakie są obecnie trendy wśród najlepszych graczy na świecie. Zacznijmy od strony przeznaczonej dla AD postaci takich jak Lee Sin, Kha'zix, tak, czyli bazujących głównie na umiejętnościach. Tutaj możemy zauważyć taki trend, że rezygnuje się z prędkości ataku, żeby skupić się na tych early gankach i też rezygnuje się z plus strony plus 15 AD, która była stosowana jeszcze niedawno. Obecnie coraz więcej dżunglerów używa taki miks run z penetracją pancerza i dodatkowym AD. I tutaj są różne zestawienia. Jest to miks run czerwonych, oczywiście z quintami. Niektóre zakładają więcej penetracji pancerza, niektóre więcej AD. Ja tutaj przygotowałem, że jest akurat plus 8,6 AD i plus 9 penetracji pancerza. Możecie według mnie dowolnie to układać i to będzie równie skuteczne. No, w żółtych runach nie ma zaskoczenia, musimy mieć pancerz w dżungli, inaczej szybko padniemy. To, na co warto zwrócić uwagę, że teraz więcej dżunglerów dżungluje z runami na cooldown płaskimi, żeby mieć jak najczęściej te umiejętności, bo w końcu te postacie, które wymieniłem, na nich bazują i tym podobne. Następna strona jest przeznaczona dla dżunglerów, którzy bazują na prędkości ataku. Tutaj różnica jest ta, że pozbywamy się tutaj dodatkowego AD czy penetracji pancerza i inwestujemy w prędkość ataku, żeby szybciej dżunglować. To się nieźle skaluje na takich postaciach jak Master Yi, Xin i tym podobnych. Tutaj również obserwujemy trend, w którym są wkładane runy na cooldowny w niebieskie. Oczywiście, jeżeli ktoś ich nie ma albo czuje, że będzie lepiej się czuł z odpornością na magię, czy to płaską, czy skalującą się, nie ma problemu tutaj w jednym, w drugim zestawie i w każdym, który będę prezentował, możecie te runy wymienić po prostu na te, które wam bardziej pasują, defensywne. Kolejna strona jest przeznaczona dla AP dżunglerów takich jak Diana, tak? Zakłada ona, że bierzemy trochę prędkości ataku, tak żeby szybciej dżunglować, szybciej załóżmy Diany pasyw aktywować, a także zwiększeniu naszego AP. Na czerwonych, co ja mówię, na żółtych oczywiście musimy posiadać pancerz, na quintach wybieramy płaskie AP, na niebieskich ten skalujący się AP.
I tutaj jest też taka rzecz, że to wszystko zależy od postaci. Na przykład, jeżeli gramy Elise, to być może zamiast attack speedu warto zastanowić się nad hybrydową penetracją pancerza oraz magiczną. Czasem warto się zastanowić nad cooldownami. To musicie już dostosować do postaci. A innym razem w przypadku załóżmy Evelynn, która również ma przeliczniki AD, być może warto attack speed zastąpić AD, tak? I mieć wtedy runę AP AD. To musicie dostosować do własnego bohatera. To jest taka ogólna strona, która będzie funkcjonowała i na Elise, i na Fizzie, i na Dianie, i na Ekko. Może nie będzie najlepsza, ale będzie na pewno działać, a już do konkretnej postaci musicie dostosować ją i zmodyfikować. Kolejna strona jest po prostu dla tanków w dżungli, takiego Amumu, Sejuani, Nautilusa i tym podobnych. Wybieramy tutaj oczywiście zwiększenie prędkości ataku na czerwonych, bo nie da się bez nich skutecznie dżunglować, to będzie zbyt wolne. Nawet na Amumu uwierzcie, że ten attack speed pomaga. Na żółtych wybieramy pancerz, a tutaj jest taka zagwozdka, że wybieramy jedną runę na cooldowny, jeżeli chodzi o quinty i dwie runy na AP. W niebieskich inwestujemy właśnie również w cooldowny i dzięki temu posiadamy 10% redukcji cooldownów. I dlaczego to jest ważne w przypadku tank junglerów? Bo taki tank jungler Amumu, Sejuani czy Nautilus właściwie bazują przede wszystkim na własnym ulti. Te ulti mają długie cooldowny i takie 10% skrócenia tych cooldownów, czy łatwiejsze osiągnięcie aż 40% z przedmiotami niezwykle pomaga tym postaciom. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o runy dla dżunglerów. Są wiadomo postacie wyjątkowe, są takie, które nie wpisują się w te strony, jednak mam nadzieję, że to, co zaprezentowałem, pozwoli Wam eksperymentować i samemu dojść do jakichś innych fajnych ustawień. Po prostu pokazałem takie podstawy, które są potrzebne do tego, aby móc grać każdym dżunglerem. Jeżeli będziecie mieli te cztery strony run, które pokazałem, kogo nie weźmiecie, będzie w tej dżungli skuteczny i przez runy na pewno nie przegracie ani nie stracicie. To by było na tyle. Jeżeli interesują Was inne runy czy specjalizacje na sezon 6, zajrzyjcie na tą playlistę, z której leci ten film, lub po prostu zajrzyjcie do linku pod filmem. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba oraz łapkę w górę. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.